Tej strony Michał i dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z lwów takich. No i będziemy dzisiaj nagrywać, pokażę wam, co się tu robi. Także to możecie sobie też ją pobrać. Patrzcie. Nie! Zaraz nas zabije ta świnia. A patrzcie, mogę też tak.
Co?
Albo możemy też sobie zjeść. Ej, mój lew mały urósł. Dobra, patrzcie, mam trzeciego lwa.
Bo nie będzie działo dużo. A ty też.
Dobra, gramy. Patrzcie, mam trzy lwy. Jeden to taki młodszy samiec, a druga to samica. Jak widzicie, ja jestem też kolejnym. Muszą być dwa w stadzie, no nie, ale ten to jest dopiero... Ale chodźmy teraz, możemy we trójkę z moim teraz już trochę starszym synem polować na hieny. Chodźmy sobie. W ogóle zachęcam was do subskrybowania mojego kanału i dawania łapki w górę. Dobra, oczywiście bez zacinania to jest nie gra. Dobra, nie jakieś słonie mi tu latają. No grubasy jedne.
A Wojtek by chciał, żeby do łódki do wody lecieć.
Dobra, chodźmy.
I teraz po rakietnicę.
Pokażę wam mapę, może tutaj. Dobra.
To mamie. To zobacz, się kupił ci rakietnicę.
Dobra, musi być na chwilę małe cięcie. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Tutaj musiałem cięcie, bo musiałem się namyślić, bo tak to zgadłem, że idziemy w złą stronę. Tam jakaś małpa latała. Tam się nam zacina. O, już się przestało zacinać. Dobra, chodźmy. Nazwijmy może naszego lwa Leon. Nasz trzeci lew będzie się nazywał Leon. Leon.
Dobra, możemy grać dalej.
No nie bij mnie, Wojtek!
O, tu same jakieś powiadomienia przychodzą. Dobra, nieważne, chodźmy. Dobra, idziemy. Czy my nie powinien...
I wywalała mnie.
Aha, tak. Powinniśmy teraz iść, przejść przez wodę. Dobra, chodźmy.
Nie wywalaj
I na cię będę zabijał.
No! Bo potem może usuniemy mu świat.
Dobra.
Drugi.
Chciałem tylko sprawdzić. Możemy iść dalej. Leon.
I usunąłem świat.
Dobra. Dobra, dobra.
Usunął na jednym bloku.
O, Leo. Leon.
Michał Wojtek się usunął na jednym bloku. No mówili, że się udusić.
Nie?
Tak?
Idziemy, idziemy.
Powiedziałeś. Sam powiedziałeś tak. Nie bolała.
Powiedziałem.
A ty powiedziałeś mi.
A ty jesteś 8 milionów bloków.
Nie?
A
Nie.
A dwa jakieś dały.
A ty jesteś sikiem. A ty jesteś sikiem.
No dawaj to 1 po 1.
A ty jesteś sikiem za to.
A ty nie
A ty sikiem.
A ty chcesz.
Kleszcze, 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 kleszcze. Mama, Wojtek pokazał papią do nas.
No nie,
Ale ty pokazałeś papią.
Dobra, lecimy.
Mama, a Wojtek pokazał.
Tu zobacz.
Ta rakietnica nic nie robi. Zadaje pół HP, a mi ma całe zadać. Dlatego tamtą sobie coś
Dobra, lecimy. Dobra.
Bo to nikomu nie daje.
To jest mój lew.
Nie daje?
To jeden dodatek.
I To im nie będę dawał. Ty pewna, że ty nie będziesz mi dawał?
Dobra, widać, że to jest młodszy, bo jestem większy. Dobra, widzowie.
No to gdzie jest mój telefon? Gdzie Wojtek go znowu dał?
Dobra, kurde, no.
Gdzie Wojtek dał? Aha. Sam dodałeś.
Leon, teraz ty tu jesteś Simbą.
A ja będę
Dobra, widzowie, będziemy już kończyć ten odcinek, więc do widzenia, no i cześć.
Naładowany kupię.